Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w niedzielę jedenastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Takie krótkie nagranie tutaj z filmu Święty Paweł, czyli z kolekcji <laughs> prze-, przepiękne tutaj storie biblijne. E, to jest oczywiście ta seria z edycji Świętego Pawła. Była wydawana co tydzień w takim tygodniowym czasopiśmie Familia Christiana. Prawda? Ja tą serię całą mam. To było gdzieś około roku dwa tysiące bodajże chyba piątego lub nawet czwartego, jakoś tak. Ja tą całą serię tutaj kupiłem. Mam, począwszy od Genezy, widzimy Jakub, Józef, Ester, Samson, Dalila i tak dalej. Wiadomo, Jeremiasza mamy, Salomona, tutaj mamy Abrahama, Jezus, Jana, Piotra, Pawła. I tu właśnie z tej serii apostoła Pawła chciałem wam puścić pewien urywek. To jest praktycznie z Dziejów Apostolskich czwarty rozdział, ale to, czego nie ma opisanego w Biblii, chrztu Barnaby, czyli tego towarzysza późniejszego nawróconego apostoła Pawła i jego żony, czyli chrzest Barnaby i jego żony Agar, i gdzie padają w tym filmie bardzo ważne słowa i nie bez powodu, tu nie ma przypadków, że tak to zostało nagrane. My znamy, że pierwsze przykazanie, jakie było w tak zwanym dekalogu, w Księdze Wyjścia, tam od dwudziestego rozdziału, mamy to, że mamy y, kochać swojego Stwórcę, prawda, swojego Boga mamy miłować całym sercem, całą duszą, z całych naszych sił i całą naszą myślą, dodał jeszcze potem Jezus Chrystus. Oczywiście to jest w Księdze Powtórzonego Prawa, e, prawda? Najlepiej tam jest to wyrażone. E, to był szósty rozdział, werset czwarty, tak? Powtórzonego Prawa, odnośnie właśnie tego przykazania miłości. I tu będą padały bardzo ważne słowa.
I akurat tak sobie myślałem, że puszczę, mając nadzieję, że no, YouTube nie usunie mi tego nagrania, że to nagranie przejdzie, że nie będzie się przyczepiał, wiadomo, o prawa autorskie, bo raz już tak mi pewne nagranie nie wchodziło na YouTube'a, mimo to, że nagrywałem tak jak teraz. Zobaczymy, jak teraz będzie. Oczywiście, no ja tutaj mam w języku włoskim, ale to nieważne. Ja w pewnym momencie się zatrzymam, przetłumaczę. Ci, którzy znają język włoski, to zrozumieją. Warte jest to uwagi właśnie, jakie słowa tutaj będą padać. Więc
Sono Stefano. Lui è Giovanni, uno dei più cari amici di Gesù. Giovanni, loro sono Barnaba e sua moglie Agar. Sono credenti.
Benvenuti. Prego, venite. Maria, voglio presentarti due credenti, Barnaba e sua moglie Agar.
Sì?
Lei è Maria, la madre di Gesù.
Sono la tua serva.
Madre di Gesù,
Sono una persona come tutti. Non ti devi inginocchiare.
sei stata scelta da Dio.
Siamo tutti scelti da Dio per svolgere un compito, ma siamo noi che dobbiamo scoprire che cosa ci chiede. Venite, mangiate con noi e vi racconteremo tutto su Gesù.
Gesù ci ha detto: prendete, mangiate, questo è il mio corpo. Fate questo in memoria di me. Barnaba, tu credi nel Signore Gesù, Figlio di Dio, nostro Messia e nostro Salvatore?
Con tutto il cuore e tutta l'anima.
Io ti battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La promessa di Dio è per voi che credete. Agar, moglie di Barnaba, tu credi in Gesù il Messia, nostro Signore e nostro Dio?
Sì, credo. Io credo, con tutto il mio cuore.
Io ti battezzo nel nome del Padre.
Simone, detto Pietro, ti dichiaro in arresto per ordine del sommo sacerdote del Tempio.
Ieri sono stato...
Więc zwróćcie uwagę właśnie na ten wyznanie wiary, które tutaj będzie najpierw Barnaba i potem jego żona Agar, że mówią, że tak, wierzą z całego serca i z całej duszy. Zobacz, bo najpierw będzie mówił Barnaba, to zatrzymam w momencie, kiedy on to wyzna. Okej.
Barnaba, tu credi nel Signore Gesù, Figlio di Dio,
No, pyta się teraz Piotr, czy wierzysz właśnie w Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, tak?
nostro Messia e nostro Salvatore.
Którym jest Mesjaszem i naszym Zbawcą,
Con tutto il cuore e tutta l'anima.
z całego mojego serca i z całej mojej duszy. To jest wyznanie, że Jezus Chrystus jest Bogiem.
Io ti battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La promessa di Dio è per voi che credete.
Powiedział: obietnica Boża dla was, którzy wierzycie.
Agar, moglie di Barnaba, tu credi in Gesù il Messia, nostro Signore e nostro Dio?
Sì, credo. Io credo.
Widzicie, teraz Piotr mówi w naszego Zbawcę i naszego Boga. Ona mówi tak, wierzę z całego mojego serca.
Con tutto il mio cuore.
Io ti battezzo nel nome del Padre.
Simone!
Jak to się mówi, Boże kochany, jak ja bym chciał być w tamtych czasach na miejscu na przykład takiego Barnaby, czy tych innych nawróconych ludzi podczas tego wszystkiego, kiedy właśnie podczas tej całej misji apostołów, kiedy nauczali. Jakież to by było piękne móc jakoś przenieść się w czasie, w tamte czasy i być wśród nich, wśród tych pierwszych właśnie wspólnot, które się gromadziły.